Już. No i widzowie, nikogo już nie ma. Czekają na mnie. Zobaczcie, co tu się baby na... Nie! No! Nie! Czekajcie, widzę. Weź tam przywołaj Kajzerkę. Przywołaj tą Kajzerkę. Ona z opóźnieniem. Witaj. Miałeś dołączyć. Dobra. Czekamy. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Jesteśmy. To to? Jak coś, zalajkuję. Tun, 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 tun. Jedziemy za wszystkimi. Żeby było trochę sprawiedliwo. Widzowie, czy chcecie piosenkę? Zdecydujcie się. Czy chcecie piosenkę, czy wolicie jakiś film. Ale wiecie, że to będzie z Kajzerką? I wymyślecie tekst piosenki. Napiszcie tekst piosenki, żeby taką napisał. No, a nie jakąś obrażącą. Taką z determinacją. Czy chcecie piosenkę, czy jakiś inny film z serii jakiejś? Napiszcie na czacie, czy chcecie piosenkę. No i jak piosenkę, no to musicie jakiś tekst mieć piosenki.
Napiszcie, czy chcecie piosenkę, czy jakiś film, bo nie mam pomysłu i tekst piosenki wymyślicie. Napiszcie tekst piosenki, będę wiedzieć. To nie jakąś obrażającą. Proszę. Tum, tum, tum.
Dobra, załatwiła.
Co tu się stanęło? Ja nie rozumiem. Dobra, jesteśmy. A nikogo tam nie ma z tyłu nas. Wiecie, że tam nikogo nie ma. No nikogo nie ma. Wcale. 2 minuty mi to zajęło. A to już w ogóle. Piszcie też tekst piosenki i co chcecie, żebym nagrał, bo nie mam pomysłu w ogóle.
Ale ja ci nie kupię, żeby
Napiszcie, czy chcecie piosenkę, czy jakiś film i jak piosenkę, no to tekst piosenki.
Klatek, żeby kogoś Nie kupię.
Tylko nie jakąś obrażającą. Jakąś normalną. Zobaczcie tutaj na nagraniu, co się działo wcześniej. Prawie tam spadłem do wody. Widzowie, co chcecie? Chcecie piosenkę, czy jakiś film? No i jak piosenkę, no to musicie jakąś tekst wymyślić. Napiszcie na czacie.
Ziemniaki.
Dajcie jakiegoś lajka.
Będzie mi wtedy miło. Czekajcie, idę tutaj i chyba będę wiedzieć, co chcecie. O, pobiłem filmy. Tutaj widać. 4 osoby. Czekaj, zobaczę. 4 osoby. Aha! Nikt. Nikt. Wcale. Ale skamuwa. Piszcie coś. Ja nie będę tak czekać. Monsterek napisał. A wy to już nic. Tylko siedzicie i oglądacie. O, czekajcie widzowie, to ja muszę to oddać.
To jestem.
Jeszcze mam się do szkoły dla siebie. Jeszcze tylko tekst przeczytać, nie wiecie, taka też taka dokumenty. Byłam bakterie, to kupiłam ten papier ksero i ten. Aha, książek to nie będziesz nosił codziennie, chyba że pracę domową będziesz miał. Ale teraz jest taki prikaz, że dzieciom nie wolno zadawać prac domowych, bo im się przemęczają, rozumiesz? No. Więc ten, będziesz miał w szkole te książki, ale ponoć oni będą chcieli, żeby były obłożone. No to mama kupi okładki, to się obłoży te książki i tak dalej, nie? A tam zeszyty wszystko to my mamy. Wszystko są w szkole.
W niedzielę się wykąpiesz, ojciec ci wyprasuje elegancko koszulę, spodnie znajdziemy ładne, buty nowe nałożysz. No to pewnie rozpoczęcie 2009 będzie. Ja mam już urlop od poniedziałku, Michał. Bo to jest rozpoczęcie roku, ja już wziąłem urlop. Ja muszę to zaprowadzić. Sweterek ci ładny nałożyć, nawet ci krawat tutaj założyć i idziesz jak wolno. Albo muszkę, mam muszkę, mam krawat.
O.
No i po prostu, no. A w czwartek idziemy z ojcem do szkoły na 17, bo jest takie zebranie organizacyjne, że po prostu się będziemy wiedzieć, wiesz, przyjąć nas do szkoły, nie? Słyszysz? Dostaniemy takiego maila, że po prostu będziemy wiedzieć, jak tutaj dostaniemy wakacje, jak na przykład by się to tam, to wiesz, takie rzeczy, nie? Jak ty nie chcesz obiadu, w bólu, tak?
No.
To będą jeszcze tutaj, to nie przetrwają.
No.
To ci mówię od razu. Ja akurat dobrze, że sobie wziąłem ten urlop, bo mam od poniedziałku do piątku, nie? Słyszysz?
No.
No.
Bo polecę i tak gówno. Mogę zacząć we wrześniu. Bo mówi teraz w sierpniu to się kończy macie szkołowe. A mówi na rewizję i ten,
To się zabierają te telefony.
to się kończy dopiero tam, wiesz.
Jak zabierają te telefony?
Nie, nic nie powiedziałam szczerze.
To się spytam. Bo mogę załatwić, to muszę załatwić telefon. Stacjonarny.
Ja się wypytam. No 1 września już nie będę tutaj na Piłsudskiego tutaj koło basenu, tylko tam wiesz, gdzie jest Europa Pilot, ale tutaj się w tam będę. Nie byłam jeszcze, ale w tamtym tygodniu się też pytałem.
O. No i kajzerka.
Napiszcie coś. Sobie napiszcie coś, no. Nic. Kompletnie nic. Sobie widzieliście tego nowego posta. O. Dobra. Suicide.
2009.
Coś, no i bo ja zaraz skończę, to jak ktoś napisze, no to nie kończę. Jak ktoś nie napisze, albo wszyscy nie napiszą, no to kończę. Dobra, kończymy. Bo nikt nie pisze.
Informacje, które dosłownie